Cześć, z tej strony DILLTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku Pokémon GO Tour Hoenn Global. Zbliża się do nas wielkimi krokami Primal Groudon, Primal Kyogre, Rayquaza z możliwością zdobycia, no wszystkie właściwie Pokémony z możliwością zdobycia wersji Shiny. Dzisiaj troszeczkę wszystkiego, przygotujemy się pomalutku do tego wydarzenia w Pokémon GO. Zapraszam na odcinek. Także kochani, no wiadomo, Shiny Kyogre, Shiny Groudon, Shiny Rayquaza to trio no jest bardzo, bardzo użyteczne, jeśli chodzi o Pokémon GO. Fakt faktem, Shiny Rayquaza, w sensie w ogóle Rayquaza jeszcze nie ma swojej mega ewolucji, ale no raczej to nastąpi, nie wiem czy w tym roku, ale na pewno można się przygotować, zdobyć candy, żeby wymaksować, złapać jakąś dobre I V Shiny. Ale kochani, no tutaj Primal, e, Groudon, widzimy już mamy Primal, Primal Reversion, energię czterysta energii będzie potrzebne, e, na to, żeby po raz pierwszy ewoluować naszego Groudona w Primal Groudona. Tak samo tyczy się oczywiście, e, Primal Kyogre'a, też czterysta energii, więc no jeżeli będzie ten sam system zastosowany co w Mega Rajdach, będziemy musieli zrobić mniej więcej dwa trzy rajdy na to, żeby zdobyć te czterysta energii. Wiecie, e, dwieście dwadzieścia pięć energii dostajemy po ukończeniu rajdu szybciej niż dwieście sekund, w sensie, że dwieście sekund jeszcze rajdu zostało, czyli w ciągu stu sekund. E, także no, jeżeli zrobimy to bardzo szybko, dużą ilością osób, to tylko dwa rajdy będą nam potrzebne na to, żeby tutaj, e, Primal, e, właśnie Groudona albo Primal Kyogre'a, zależy które Pokemony będziemy robić, e, to tyle rajdów będzie nam potrzebne. Mega Rayquaza, jak wiecie, ja już mam tutaj swoje Shiny sto procent, czyli Shundo. Czekamy tylko na mega ewolucję. Tutaj nie ma jeszcze mega energii, ale no Primal Kyogre, Primal Groudon. Dajcie znać w komentarzach, kogo będziecie więcej rajdować, czy Kyogre'a, czy Groudona. Zaraz powiemy sobie o tym, co nas czeka i no przybliżeniu, na czym możemy się skupić podczas Pokémon GO Tour Hoenn Global. Także moi drodzy, odcinek na Primal, z przygotowaniem na Primal Kyogre'a macie chyba tutaj, po tej stronie, albo po tej, <laughs> zawsze nigdy nie wiem, yy, po której stronie są te przypięte odcinki. Ale kochani, na Primal Kyogre'a będzie najlepsza opcja, jeśli chodzi o pokonanie go Mega Sceptile, ale kto oglądał odcinek ostatni, jaki robiłem, tego Pokemona, którego musicie mieć na Pokémon GO Tour Hoenn Global, E, to oczywiście odsyłam do odcinka, żeby zobaczyć, jaki to był Pokémon. Ale kochani, Primal Groudon Counters, tutaj jak widzimy, e, mamy dwa razy na Water, raz na Ground. Także najlepszymi kontrami tutaj będzie Primal Kyogre i Mega Swampert. Później Mega Blastoise, Mega Gyarados, Shadow Gyarados. Ogólnie zrobimy sobie jeszcze odcineczek z tym, jak pokonać Primal Kyogre'a i Primal Groudona, ale tutaj no duo jest możliwe z Pokemonami na czterdziestym levelu, czy też tam na pięćdziesiątym, na spokojnie, ale no musimy mieć je na co najmniej czterdziestym levelu, no bo tutaj Waterfall Surf pięćset pięćdziesiąt trzy sekundy, więc easy do zrobienia e, Kyogrami, tak? Jakiś mega na początek, a potem jakieś Kyogry, więc to jeśli chodzi o pokonanie Primal Groudona. sto procent I V to powinniście pamiętać, ale kto nie pamięta, dwa, trzy, pięć, jeden, jeśli chodzi w sumie obydwa Pokémony, tak? Bo i Kra-, Kyogre i Groudon mają to samo C P, identyczne statystyki, więc dwa, trzy, pięć, jeden bez boosta i dwa, dziewięć, trzy, dziewięć, e, czyli dwa tysiące dziewięćset trzydzieści dziewięć C P, jeśli chodzi o boost, kochani. Także mówię, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Jeżeli podoba Wam się odcinek, łapeczkę w górę. Będą oczywiście odcinki z tym, yy, z poradnikiem, jak pokonać Primal Groudona i Primal Kyogre'a, także subskrybujcie. Także kochani, w grze aktualnie nic się nie dzieje ciekawego, ponieważ no, w, startuje w sobotę Las Vegas Go Tour. Nie mamy żadnego eventu. Następnym naszym eventem będzie Primal Rumblings. E, wystartuje dwudziestego drugiego lutego. Będziemy mieli tam Rayquaza już na rajdach, Mega Latios, Mega Latias, odcineczek z poradnikiem na te wydarzenie też oczywiście był, znaczy z poradnikiem, z informacjami właściwie, e, do tego odcinka. Jakiś ptaszek, e, już był, tak jak tutaj Wam mówię, no nic szczególnego się nie dzieje. E, aktualnie mam odpalonego Mega Pidgeota, dużo Pokemonów normalnych jest tutaj na dziko, więc dodatkowe candy i, i w ogóle przy Mega Pidgeocie bardzo, bardzo spoko. Pamiętajmy, ten mega poziom trzeci bardzo, bardzo dużo daje, więc ogólnie polecam odpalać sobie mega ewolucję podczas, no w ogóle grania, nie? Żeby jakieś były i zbierały nam candy. No i mamy tu questa na Power Up dziesięć times. Ja sobie raz power upowałem, także zróbmy sobie może cyk, recent, Gi, Giratina, moje sto procent I V. Jeszcze nie wymaksowaliśmy. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Na jakimś odcinku pewnie będziemy <laughs> maksować tą Giratinkę. Nie wiem, kurczę, teraz będzie Master Liga, e, na P V P, więc nie wiem, czy nie będę jej czasem używał. E, muszę sprawdzić dokładnie, czy ten Shadow Force będzie mi potrzebny, czy jest potrzebny bardziej Shadow Ball. Muszę to sprawdzić, ale no jeśli chodzi o P V P, to jak kochani ostatnio mogliście zobaczyć, prawie wbiłem legendę.
No i niestety spadłem, bardzo, bardzo spadłem, <laughs> bo na dwa pięćset trzydzieści, no kurczę, jak nie idzie, to trzeba odpuścić i no nie grać, nie? Bo ja już no, naprawdę byłem wkurzony bardzo. Odzyskałem troszeczkę dwa sześćset dwa, ale no i tak czterysta punktów do wbicia na legendę, no dużo, to jest dużo. Próbowałem bardzo różnych teamów, tak jak widzieliście, ostatni odcinek był ten tutaj z Wormadam, tutaj z Lickitungiem próbowałem jeden, drugi, trzeci, czwarty, <laughs> piąty, dużo tych teamów. Dzisiaj tym teamem zacząłem grać i jakoś tam ten Love Cup e, mi poszło cztery jeden, cztery jeden, więc zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy w Go Battle League i jak daleko zajdę, ale no, kto lubi, Master Liga będzie e, od dzisiaj na P V P w Go Battle League. Także kochani, kurczę, ciężka ta kamera, <laughs> dawno nie wychodziłem na zewnątrz, nie nagrywałem. Masakra, muszę poćwiczyć ręce, żeby mieć więcej siły na to, żeby nagrywać i grać w Pokémon Go. Ale kochani, powiemy sobie jeszcze na szybciutko, czego możemy się spodziewać podczas tego Pokémon GO Tour Hoenn Global i no na szybciutko, bo pewnie będzie w, następ-, w jednym z następnych odcinków takie szczegółowe, co tutaj i jak. Także Pokémon GO Tour Hoenn Global, Global będzie w sobotę dwudziestego piątego i w niedzielę dwudziestego szóstego lutego od godziny dziesiątej do osiemnastej. E, kochani, tu będziemy oczywiście mieli szansę na złapanie Shiny Jirachiego, jeżeli zakupimy bilecik za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Także ogólnie, e, no chyba nie jest to jakoś super dużo za Shiny Jirachiego. Będziemy mieli miesiąc na to, żeby ten ticket zakupić, bo dwudziestego w poniedziałek lutego będziemy mogli już go kupić, a szansa na zakup tego biletu zniknie dopiero dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc, e, no, jeśli ktoś na Hoenn Tour tego biletu nie zakupi, to będzie miał jeszcze możliwość zakupić go później, tak? Więc tutaj Shiny Jirachi, tutaj jakiś research zawiera trudne wyzwania i zadania, na które można otrzymać imponujące odkrycie, e, więc myślę, że na Shiny Jirachiego warto te pieniążki wydać, ale to mówię, to jest tylko moja tutaj opinia. E, Hoenn Tour Primal Rumblings to oczywiście odcinek jest na kanale. Jeśli chodzi o rajdy, no będą kurczę tutaj te deoksysy, nie? To wam mówiłem ostatnio na live'ie. E, I no jestem ciekaw, jak to będzie, czy będzie dużo tych Primal rajdów z Groudonem i Kyogrem, czy nie. Ale kochani, też w dziesiątkach, tak? Bo tutaj na dziko to nie będziemy sobie mówić, to powiemy sobie na odcinku tym, który będziemy robić takim przygotowawczym do tego Pokémon GO Tour Hoenn Global. Dwa Pikacze tutaj. Jestem ciekaw, czy będziemy mogli złapać obydwa Shiny, czy będzie to podzielone na Ruby i Szafir, bo jest tam też, widziałem, taka opcja, że będziemy musieli wybrać którąś drogę.
W jajeczkach, moi drodzy, w dwójeczkach nic nie ma, w piąteczkach tutaj oczywiście nowe Pokemony, Surskit, Gulpin, Cacnea. Tych Pokemonów Shiny jeszcze nie było w Pokémon GO, bo teraz będziemy mieli wszystkie praktycznie Pokemony dostępne w wersji Shiny z regionu Hoenn. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. <laughs> Także w siedmiokilometrowych jajeczkach też tutaj nic szału nie ma, ale w dziesięciokilometrowych jajeczkach, kochani, tutaj Torkoal, Tropius i Relicanth i wszystkie też z możliwością zdobycia Shiny, więc mega, mega. Ciekawe, jak często te dyszki będą wypadać, czy to będzie trudne jakoś super mega. E, zobaczymy, ale no na pewno tutaj no, te dziesięciokilometrowe jajka Torkoal, Tropius, Relicanth, e, to są Pokemony tutaj no regionalne, więc no normalnie nie możemy ich zdobyć, a tutaj jest możliwość zdobycia ich w dziesięciokilometrowych jajkach, więc też na pewno w tych, na tych jajkach podczas Pokémon GO Tour Hoenn Global bym się skupił. Tu chyba już nic więcej ciekawego takiego nie ma. Dwa dni, pięć godzin do Las Vegas rozpoczęcia, spoczko. No ja tutaj Shiny Jirachi, Primal Groudon, Primal Kyogre, Rayquaza jeszcze później na rajdach, masakra. No, rozpoczynamy, moi drodzy, ten rok, znaczy właściwie rozpoczynamy, tak? Mamy już luty, ale rozpoczynamy bardzo, bardzo grubo. Jestem ciekaw, co wydarzy się w wakacje. Dajcie znać w komentarzach, czy też nie możecie się doczekać Hoenn Tour Global na Primal Kyogre, Primal Groudona. Ja na pewno będę grał, żeby tutaj tą, zdobyć tą mega energię, zrobić Primal Kyogre, Primal, Primal Groudona. E, także kochani, co? Subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje w Pokémon GO. Zachęcam, kto jeszcze tego nie robi, łapeczka w górę, jeżeli podobał wam się ten odcinek. I moi drodzy, w następnych odcinkach i w tym właściwie też będą ukryte kody do wykorzystania w Pokémon GO, także kto pierwszy, ten lepszy. Zachęcam do obejrzenia odcinka z otwierania kart, tam też będzie więcej, znaczy tam jest też więcej informacji na ten temat. Kto był na live'ie, też widział, wie o co chodzi. Także zachęcam do zasubskrybowania kanału, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, łapeczka w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokémon GO. Do zobaczenia, cześć!